Victoria 1918 Jaworzno okazała się najlepsza podczas 13. Memoriału imienia Mirosława Stadlera. W finale podopieczni trenera Tomasza Kijewskiego rozgromili Salos aż 5-0. Do rozgrywek zgłosiło się 8 drużyn: Victoria 1918 Jaworzno, JSP Szczakowianka, PSV Podłęże, Salos Jaworzno, MCKiS Jaworzno, Solidarność ZG Sobieski, Ciężkowianka i Zgoda Byczyna. Jak co roku uczczono pamięć Mirosława Stadlera, wybitnego trenera, sportowca i nauczyciela. Uczestnicy turnieju przywoływali wspomnienia związane z tą postacią.
Wtedy byłem juniorem w Szczakowiance, także to doskonale go pamiętam. Pamiętam też ten dzień, kiedy zmarł. Pamiętam, że byłem na pogrzebie razem z dziadkiem, który notabene tutaj gdzieś siedzi, też go bardzo dobrze znał. Ten okres dla mnie był naprawdę wspaniały, zwłaszcza zważywszy na to, że mieszkałem naprzeciwko Szczakowianki i z okna mogłem obserwować każdy trening w jego wykonaniu. Tutaj właśnie z Andrzejem, który siedzi, oni we dwoje wtedy prowadzili treningi, to było naprawdę wspaniałe doświadczenie. Szkoda, że go już nie ma, szkoda, bo to naprawdę była wspaniała postać dla jaworznickiej piłki.
Jest to okazja do powspominania wybitnego trenera, wychowawcy. Dla nas to jest przyjemność uczestniczyć w takim wydarzeniu i myślę, że jest to bardzo ważny punkt sportowy w kalendarzu sportowym naszego miasta i oby jak najdłużej ten memoriał był w takim charakterze, bo jest to naprawdę bardzo dobra impreza.
Super, że już po raz kolejny wspominamy świętej pamięci Mirosława Stadlera i jest taka możliwość, zwłaszcza no, dla tych już coraz młodszych chłopców, którzy grają, a po prostu no, gdzieś już może nie mieli styczności z trenerem, z nauczycielem, jakim był właśnie pan Stadler.
Kibice tradycyjnie czekali na jeden z najciekawszych pojedynków, czyli Victoria Szczakowianka. Tu lepsi okazali się biało-zieloni, wygrywając w fazie grupowej 2-1. Po rozegraniu fazy grupowej do półfinałów awansowali MCKiS Jaworzno, Solidarność ZG Sobieski, Salos Jaworzno i Victoria 1918. W pierwszym półfinale Victoria 1918 Jaworzno pokonała MCKiS 2-1 po golach Kędzierskiego i Seweryna. W drugim Salos wygrał z Solidarnością ZG Sobieski 3-0 po bramkach Urbana, Kaźmierczyka i Radosza. Trzecie miejsce w memoriale przypadło MCKiS Jaworzno, które po bezbramkowym remisie ZG Sobieski wygrało w rzutach karnych 4-3. W finale Victoria zdeklasowała Salos, wygrywając 5-0 po dwóch bramkach Goryczki, jednej Gębali, Kędzierskiego i Seweryna. Dla wielu drużyn memoriał jest okazją do sprawdzenia formy przed zbliżającymi się rozgrywkami ligowymi.
Za miesiąc zaczynamy ligę, jest to jeden z etapów naszych przygotowań. Przed nami jeszcze kilka sparingów, także myślę, że do ligi, która rusza 25 marca, jeszcze troszkę czasu i przygotujemy się należycie.
Przygotowania idą zgodnie z planem, także z tego należy się cieszyć. Rozegraliśmy, tak jak tutaj było wspomniane, 3 sparingi. No myślę, że jednak najmocniejszy ten sparing to był pierwszy z drużyną z okręgówki, z Jawiszowicami. Natomiast drużyna 09 Mysłowice i drużyna z Gromca uważam, że też solidni sparring partnerzy.
Całkowicie odmładzamy skład, Tworzymy nową drużynę. W ogóle Byczyna całkowicie się zmienia, bo stawiamy w tej chwili całkowicie na młodzież, tworzymy sekcje młodzieżowe. Już jedną mam otworzoną, z tego się otworzą dwie grupy. Myślimy o trzeciej grupie naborowej. Także idziemy w kierunku młodzieży i tylko i wyłącznie chcemy całą tą byczyńską społeczność skupić wokół klubu tak naprawdę.
W trakcie 13. Memoriału imienia Mirosława Stadlera przyznano także nagrody indywidualne. Najlepszym bramkarzem został Łukasz Sabal z Salosu, najlepszym strzelcem Bartłomiej Kędzierski z Wiktorii.